Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii remontowej Czas coś zmienić i dzisiaj coś, na co w sumie dużo z Was czekało, może nie w tej formie, ale dzisiaj jest wyzwanie. Zamiast modowe wyzwanie, to dzisiaj mamy domek tylko i wyłącznie z podstawowej gry, bo wiem, że część z Was też tak gra i tutaj znalazło się takie zgłoszenie, które jest tylko i wyłącznie base game, żadnych dodatków, żadnych akcesoriów, nic. I powiem Wam z czasem później, jak będziemy przechodzić przez film, że było to wyzwanie. Ale zaczynamy od historii. Domek jest od Violetta and Blue, Violet and Blue, czyli że fiolet i niebieski. Źle przeczytałam, bo mi się kojarzy z tym takim serialem młodzieżowym Violetta i w głowie od razu. Także przepraszam za przekręcenie nazwy. Na przyszłość dajcie znać, gdzie te domki stoją, bo tutaj musiałam ostro się zastanowić. Mniej więcej wiedziałam, że to chyba jest moje znienawidzone Newcrest, ale nie do końca wiedziałam gdzie, więc musiałam się naszukać, bo niestety nazwa nie za dużo mi też powiedziała. Działka 30 na 20, domek no CC z podstawy, nie posiadam żadnych rozszerzeń, budżet nieograniczony, jest on trochę nowoczesno-modernistyczny, kolorystyka klasyczna, ale z szalonymi akcentami. Mój domek jest dość nietypowy, bo mieszkają w nim rodziny dwóch sióstr, piętra niepołączone, rozkład pokoi należy do ciebie. Na górze mieszka Blanka i Dorian ze swoją córką Gają, toddlers, a na dole Alicja ze zbuntowaną córką Esterą, nastolatką i synem Frankiem, dziecko. Przesyłam pozdrowienia, ja też pozdrawiam. Zdecydowałam się utrzymać właśnie to, co pisane było, czyli taki modernistyczno-klasyczny troszeczkę domek. Pozmieniałam sporo, powiem wam szczerze. Przede wszystkim powiększyłam ten domek. Skoro budżet nieograniczony, no to tak jak wam wcześniej mówiłam, daruję simom ten domek, po prostu sobie jakby wstawiacie, czy możecie na przykład ich wyprowadzić i wprowadzić później na zasadzie free real estate kodu, no nie, także jak wam wygodniej. Tutaj to było zbawienie, ponieważ base game'owa wersja, żeby dobrze wyglądała, jest bardzo specyficzna, chociaż zaraz sprawdzę ostatecznie. Domek kosztuje 134 tysiące, więc jak na dwie rodziny i razem 6 simów aż, to i tak nie jest źle. Myślę, że wręcz nawet zacnie. Musiałam troszeczkę powiększyć, bo mieliby po prostu klitki, nie pokoje i nie dałoby się wszystkiego tak w miarę ładnie, fajnie zrobić, a że miałam tą wersję nieograniczonego budżetu, to dlaczego nie? Zostawiłam podobne kolory, biel, szarości, czerń, okna zmieniłam na głównie czarne, trochę mniejsze, bo po prostu ciężko jest rozdzielać pokoje przy dużych oknach, a też nie są one aż tak duże potrzebne. Jeżeli chodzi właśnie o typowe zmiany, to przestawiłam troszeczkę schody i tak jak na dole był tarasik, to na wielkość tego tarasu dodałam jeden jeszcze jakby pokój i jeszcze kawałek salonu. Dodatkowo te dolne tarasy połączyłam ze sobą i przeniosłam huśtawkę i jedno drzewo. Dwa drzewa tam dodałam, dodałam troszeczkę krzaczorów, znaczy nie huśtawkę, tylko taką, ojejku, taką drabinkę przestawiłam na tył, żeby było nie tak przy ulicy. Zmieniłam dach na spadzisty, gdzieś tam gdzieniegdzie są jeszcze takie właśnie też paskowe dachy, żeby troszeczkę rozluźnić, jest tam więcej się dzieje, żeby troszeczkę rozluźnić tą taką typowo kwadratową bryłę. I jeżeli chodzi o piętra, to zaczniemy od góry, bo od góry chyba nawet meblowałam. Mamy wejście, od razu koło wejścia jest łazienka 3x2, taka czarno-biała. Ogólnie wszystko jest właśnie w czerni, szarości, beżach, plus minus jakieś lekkie kolory, na dole i na górze jest bardzo podobny styl. Lekko go zmieniłam, żeby też nie były identyczne. I od razu po lewej stronie, po prawej stronie od wejścia mamy salono, kuchnio, jadalnię, plus jeszcze gabinet. I z gabinetu można wejść do sypialni rodziców, takiej malutkiej dość, i do sypialni Gai, takiej toddlerowej, ale ona jest 3x3 bodajże i spokojnie powinna się zmieścić taka później sypialnia dla starszego dziecka. Kuchnię tam później musiałam coś zmienić, bo zapomniałam o blacie roboczym, ale powinno wszystko działać, tak mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie ostatecznie zostaje na przykład zmienić na pojedynczy taki stół na 4 osoby i o jedną szafkę gdzieś tam więcej dodać, bo ja później jeszcze dodałam taką połówkę i mi na tych połówkach normalnie gotują, więc nie wiem. Mamy tutaj jeszcze taki balkonik, na balkoniku mamy stół taki do jedzenia, też można właśnie sobie zjeść na podwórku i dwa krzesełka, żeby sobie posiedzieć. Natomiast na dole mamy już taką sporszą, bo każdy ma swój pokój, wejście, od razu przy wejściu mamy łazienkę i toaletę taką mikro, żeby jednak te simy nie musiały biegać, już lepiej, żeby biegały z tej toalety do kuchni, do zlewu, niż żeby latały albo się posikały nam gdzieś. Idąc wzdłuż korytarza, na początku po prawo mamy sypialnię dla mamy. Ona jest taka niebiesko-biała, delikatna. Dalej idąc po lewej stronie mamy jeszcze sypialnię chłopięcą, potem sypialnię dziewczęcą. Chłopięca jest w takich niebieskich, pomarańczowych, troszeczkę jasnych, beżowych kolorach, czerwieniach, taka bardzo zróżnicowana kolorystycznie. Jest tam biurko i jest taki do malowania ten dla dzieciaków, ale można sobie przestawić na coś zupełnie innego. Powiem wam, że się naszukałam tego naprawdę, bo nawet <laughs> nie wiedziałam, gdzie to jest. Wiedziałam, że było coś takiego do malowania dla dzieci, ale nie mogłam tego znaleźć. Natomiast zbuntowana nastolatka ma taki różowy, taki kremowo-biały pokój, ale jeżeli lubi jakiś inny, to można sobie zmienić. Ja postawiłam na taki prosty, zwyczajny, można go dodatkami troszeczkę pozmieniać. Natomiast po prawej stronie mamy głównie kuchnię, jadalnię, salon, z przejściem też właśnie do takiego mini gabinetu.
Tutaj jest bardziej taki industrialny, można nazwać. Wzięłam te takie szafki bardziej z szufladami takimi surowymi, plus właśnie te kanapy takie bardziej surowe, z drewnem, z metalem, ale jakoś fajnie to się wszystko połączyło ze sobą. Mamy taki między nowoczesnym a industrialnym typowym. I wyjście na ten dolny taras mamy i od tej strony, gdzie jest gabinet, i od tej strony, gdzie jest salon. Troszeczkę tam poprzeprawiałam, podostawiałam oczywiście na tarasie jakieś kwiatki, nie kwiatki. I jako że wcześniej było kilka doniczek do sadzenia różnych rzeczy, to i tutaj jeszcze jakieś doniczki porozrzucałam po całym tym tarasie. Nie robiłam jakiegoś większego landscape'u gdzieś naokoło, bo stwierdziłam, że skoro tak było w miarę pusto, to i ja w miarę pusto to zostawię. Dopasowałam tylko do tego, co jest gdzieś tam naokoło, podrzucałam jakichś kwiatków trochę, krzaczków trochę, dwa drzewa właśnie takie duże, żeby miało to wrażenie, że jest tego miejsca powiedzmy troszeczkę mniej dzięki temu. Także na jakieś jeszcze własne przeróbki jest miejsce z tyłu. I ogólnie wam powiem, że to było mega wyzwanie, ale nie właśnie dlatego, że nie wiem, nie wiedziałam jak i tak dalej, bo powiem wam, że to jest jak jazda na rowerze się okazało i jak zaczęłam wszystko sobie meblować, to już zaczynałam pamiętać, jak ja kiedyś, kiedyś, kiedyś meblowałam. Moje stare pomysły zaczęły wchodzić, zaczęły właśnie przypominać mi się jakieś połączenia różne mebli, które fajnie wyglądają i tak dalej. Ale niestety jedno, czego mi naprawdę, naprawdę tak myślę brakowało, to na pewno dekoracje, jakichś więcej podłużnych obrazów, czy właśnie węższych niż szerszych. Takich typowo plakatowych obrazów mi brakowało. Brakowało mi łóżek i to strasznie, w szczególności tych mniejszych, bo te dziecięce jest za dziecięce, a już takie jak chcemy dla nastolatki, to albo mamy mega nowoczesne, albo mamy taki chamski klasyk ze zdobieniami. Nie mówiąc też oczywiście o łóżkach dla rodziców i tak dalej, też straszne takie nieestetyczne po prostu, bo mówię, albo w którąś stronę ciągną, albo w drugą stronę ciągną i takie nie wie się tak naprawdę, co do końca wybrać przez to. Ale jeżeli chodzi o kuchnię, kanapy i tak dalej, jakieś takie meble jako meble, nawet rośliny, to jest tego, a jest i da się tego nastawiać. Zobaczyłam sobie też, ile rzeczy faktycznie gdzieś tam doszło z czasem, więc jest parę jakichś takich dekoracji, których nie było jeszcze za czasów, jak ja budowałam. No może nie base game, bo ja budowałam base game w stosunkowo, mi się wydaje, krótko. Jak nie było jeszcze dodatków, to ja głównie się bawiłam, nie meblowałam jakoś typowo, ale jak już zaczynałam meblować, to tam też nie było tego dużo. Więc fajnie było do czegoś takiego wrócić i na pewno teraz już będziecie mieli, myślę, że może w następnym tygodniu base game'owy jakiś taki domek, tylko już totalnie po mojemu, gdzie ja od początku do końca każdą ściankę postawię. Nie jest to trudne, plus jest to właśnie fajne takie wyzwanie i myślę, że właśnie w następnym tygodniu pojawi się base game'owy domek jakiś i w końcu ten debug, bo w tym tygodniu na razie jeszcze go nie będzie, a w następnym tygodniu właśnie zrobimy sobie taki bonus, że mamy i jak się działa bez modów, ojejku, bez modów, bez dodatków, bez niczego i jak sobie dodać jakieś rzeczy bez modów właśnie z debuga. Myślę, że to będzie takie w miarę fajne, w szczególności dla Was, bo sporo z Was czy prosi właśnie o base czy pytacie się w ogóle, co to jest ten debug i tak dalej. Ale zakończając, mam nadzieję, że dla osoby, której robiłam ten domek, się spodoba. Jeżeli ogląda, to daj znać w komentarzu. Dajcie znać, jak Wam się podoba coś takiego. Czy base game w moim wydaniu jest w miarę znośny. Domek, mimo że powiększony, myślę, że i tak jest stosunkowo mały, stosunkowo wygodny. Także mam nadzieję, że przyda się Wam też jako inspiracja jakaś. A teraz nie przedłużając, dziękuję Wam za uwagę. Za tydzień myślę, że w końcu coś z modami sobie zrobimy. Miałam w tym tygodniu, ale nie miałam zbytnio czasu. Znaczy wiedziałam po prostu, że w dzień, w którym będę Wam wrzucać, nie będę miała czasu, więc nie chcę też, żebyście, nie wiem, czy na mody czekali, czy coś. A tutaj takie coś innego, taka odmiana, taka też trudniejsza wersja domku. Także za tydzień coś z modami będzie. Tygodniowa rozpiska jest już na społeczności, także zapraszam Was zawsze na początku tygodnia na kartę społeczności, gdzie jest zawsze praktycznie rozpiska. A ja Wam dziękuję za oglądanie. A i właśnie, na sam koniec, jeszcze bo bym zapomniała, Tobiasz Panda z Simsweeka zaczął jakby nabór do podobnej serii jak moja, też właśnie czas coś zmienić, tylko w wersji CAS, bo ja w tej chwili nie mam totalnie na to czasu. Także zapraszam do niego, możecie sobie na spokojnie jakiś simów swoich udostępnić i z modami, i bez modów może być, wszystko u niego jest na kanale. Także zapraszam, jeżeli chcecie jeszcze odmienić swoich simów. A do chwilę się żegnam i pa pa!